Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będziemy sobie na fajnej mapce walczyć z wężem jeden na jeden o skina. Wężu, przywitaj się tutaj z widzami.
Siemanero, z tej strony Wąż. Yy, pozdrawiam wszystkich.
Tak.
No i lecimy, no.
Lecimy. Wąż wybrał tą mapę, więc jak coś, to możecie na niego gadać, że była słaba. Znaczy nie, no jest fajna, bo już ustaliliśmy wcześniej, że całkiem spoko. Eee, walczymy o skina, w sumie ja nie walczę o skina, bo ja już go posiadam. Tylko wąż walczy o niego, żeby go dostać. Eee, Wąż jest rozgrzany, ja wam tyle powiem, nie? Tak na wytłumaczenie siebie, jak będę z sobą grał. Eee, on już tutaj sobie grał parę turniejowych dzisiaj, co nie?
No tak, tak, no.
No, ej, możesz ten? Eee, jakby rozgrzewkę kliknąć, czy nie?
Mogę, mogę, no.
Ale poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, poczekaj. Jak będzie minutka. Jak będzie minutka, to...
Dobrze.
Czekaj, przełożę sobie telefon. Nie, bo tutaj full focus musi lecieć, na kamerkę wyłączyłem, żeby wiecie, mam łeb teraz przy monitorze, więc tak byście mnie nie widzieli. Pełne skupienie. Dobra, to jakieś spraye. My tu one-tapy mieliśmy grać. Dobra, siadło. Dobra, jestem dobrej myśli. Jestem dobrej myśli. Ała! Ej, szybko, szybko się odradzasz. Nieźle. No. No. Oho.
Oj.
Oj! <laughs> Aj! Dobra, co ty masz za digla w ogóle? Ty nie jesteś za bogaty? Ja tu chyba naprawdę... Tak mi się...
Jak ja biedny jestem. To ja jestem prosty chłopak ze skromnego miasta.
Tak? Nie wydaje mi się. Gdzie ty się tak dorobiłeś?
A.
No?
A coś tam, coś nie coś tam potrafię.
Dobra, możesz skończyć rozgrzewkę, bo ja już, ja już chcę wygrywać rundy, nie? Ja już chcę wygrać rundy. Chcemy krwi.
Mm.
Chcemy krwi i, i zwycięstw.
No dobrze, no. No to już zacznę.
Uff.
Trzy, cztery.
Skupienie. Pierwsza połowa, nie, nie, nie. To jest pierwsza i ostatnia jazda.
Ja jestem słab... Ja, ja mam Silvera.
Ja, ja też, ej. Ja też. Możecie napisać teraz, zastopować sobie, napisać, kto wygrał, nie? Uhuhuhu. Uhuhu. A podoba mi się, wiesz co mi się podoba w tej mapie, że rundy są takie szybkie. Myślę, że jak zginiesz, to nie ma tego kilkama takiego długiego i tak dalej. Tylko że to jednak leci. A tutaj jesteś. Dobra. Dobra.
Daj Digla może, co? Tak na, na jedną rundkę.
To? Ej, Digle, nie słyszałem, a i tak mnie rozgromiłeś. Ale nie, teraz kałachy znowu, wiesz? Ej, ty nie masz głowy? Halo?
Dobrze, nie widać kamery, bo wstałem. <laughs> Ej no, jakby narysowałem twój obrys, nie? Rozumiem, rozumiem, w jakim kierunku to idzie. Po prostu chcesz czuć się pewnie, tak, że wygrasz. Jednak nie tędy droga, nie tędy droga. Tak się nie wygra. Żeby wygrać, trzeba parę rund oddać, więc ja bym na twoim miejscu zaczął to robić. <laughs> No, chłop się tak chłop się tak skupił, że już nawet nic nie mówi, nie?
Wygrać nie umiem. Jak ja słaby jestem.
No i po co tak mówisz?
To jest mój, to jest mój pierwszy mecz w, C, w C S A.
N- Nieprawda? Przecież przed chwilą... Przecież przed chwilą, ale to był... Ale to był <laughs> flickshot taki, jak to, jak to obejrzysz, to nad nim jak to weszło, nie?
Fart, więc farta niż rozumu. <laughs>
No w sumie rel, coś w tym jest. Kiedyś byłem dobry w C S A, ale... Kiedy to było? Kiedy to? To jeszcze był C S G O. Stare czasy.
Też grałem w C S G O, to nie wiem.
Nie grałeś w C S G O? Ale...
Właśnie grałem.
A grałeś, a w jeden szóstkę grałeś?
No.
Co? Fajne. Gra... A grałeś w Sylwestra kiedyś?
No grałem.
Nie, dobra.
Co?
Jestem lamusem.
Co grałem?
Grałeś w C S jeden sześć kiedyś w Sylwestra? Zamiast siedzieć z rodzinką?
No, norm- jak ja na Boże Narodzenie grałem w C S A.
<laughs> Boże, Boże Narodzenie. Był taki tam fajny tryb, że wiesz, że byłeś w więzieniu, nie?
No.
I musiałeś słuchać e, tutaj gówno zarządzającego tym więzieniem.
<laughs>
To był fajny tryb. E, czy ty właśnie kończysz? Na pierwszą połowę, dobra, ale... Nie no, nie mogę. Przestań. Ja coś zagaduję, ja myślałem, że to zadziała. Dobra. To jest do wygrania, Imo. trzy dziewięć, nie z, ta, nie z takich się powracało
No tak.
wyniczków. Jeszcze na spokojnie, na spokojnie. O, tutaj mam skina jeszcze. O jest. Teraz mam skina do Akacza w końcu. Plus dziesięć do skina teraz.
Tak?
No, mówię ci, ze skinami zawsze jest łatwiej.
Niemożliwe.
Serio, dlatego warto je mieć.
Ale mam, wylew miałem.
A myślisz, że nie? Ja ostrzelałem ten murek sto razy, nie? Ładnie. To było dobre. To było dobre, to muszę przyznać.
A ty.
To był czysty skill teraz, naprawdę.
Ale dobry ty jesteś.
To już, ej, to już było wycelowane teraz.
Tego C S A.
Dobra, ja teraz tylko Diglem gram. On tylko może mnie uratować.
Ej, czy ty jesteś nieśmiertelny?
No, normalnie. Włączyłem sobie anti-cheata, wiesz?
Dobra, trzy...
Znaczy cheaty, <laughs> anti-cheata.
<laughs> Antycheata.
<laughs>
<laughs> Chyba nie w tą stronę, bratku, nie w tą stronę. Tak?
A kuku, a kuku.
<laughs> Jakby tak cię w powietrzu strzelił, Boże, jaka to by była satysfakcja, nie? Serio. Dobra, ja już jestem martwy, nie? Ale jakby dał ci teraz heada, to by było dobre.
No.
Ej, to już? To już? Tak szybko? O, to jeszcze w takim stylu, no nie. Ja... pięć trzynaście, nie? Tak przerąbać, nie?
A.
Ale powiem ci tak, no... Godny przeciwnik się trafił, no. Z Kozielskim to łatwiej było. <laughs>
Nie, po prostu... Znaczy z Kozielskim też wygrałem.
Wygrałeś z Kozielskim, no, no to jakby Kozielski jest... W tej naszej, w tej naszej hierarchii jest trzeci, tak?
Dzięki, no co ci mam poradzić.
Trzeci. Nie powiem, bo on, on ma różne takie, wiesz, raz wygra, będzie przegrywał. O, wyrzuciło mnie.
No tak.
Dobra, no.
Bo wyszłem, no.
Wygrałeś, no wygrałeś skina. Oczywiście skinek y, trafia do ciebie. Wiesz, skąd on do ciebie leci? On do ciebie trafił y, z G cztery. Z G cztery, która jest oczywiście sponsorem tego odcinka.
O!
Dzięki niej masz tego skina. Zaraz ci go prześlę. Chciałbyś powiększyć swój ekwipunek o nowe skiny albo zdobyć wymarzoną kosę? Wbijaj na G cztery, gdzie z moim kodem promocyjnym LOOKASS masz pięć procent bonusu do wpłaty i skrzynkę Milspec na start. Otworzymy ją sobie, zobaczymy, co z niej wyleci. Na stronce macie też dostępne codzienne skrzynie, jak i skrzynie za wbijanie poziomu, który na początek naprawdę bardzo szybko się wbija i można sobie potwierać skrzyneczki. Formy płatności różne, takie jak Blik, przelewy, Visa, P S C, czy płatność skinami lub też krypto, który posiada dodatkowy bonus. Także polecam Ci tą stroneczkę oczywiście z kodem LOOKASS i zapraszam do oglądania materiału.
Polecam G cztery.
Tak, kolega poleca G cztery, ja też polecam G cztery z kodem LOOKASS oczywiście. A wpłacałeś coś ostatnio z moim kodem?
Oczywiście.
O?
Tylko z kodem LOOKASS.
O!
Wpłacałem z kodem LOOKASS i to już nie mało, bo ponad tysiaka już wpłaciłem.
Ło, panie, no to stary, no to powiem ci, masz spore szanse, żeby wygrać fajne skiny. I wy też macie szansę, żeby je wygrać, także to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie materiału, zostawcie łapkę w górę, subika. Dzięki Wężu za ten epicki pojedynek.
A dziękuję bardzo. To ja dziękuję, że mogłem w takim odcinku wystąpić.
No i co? No i co? Nie ma sprawy. Do następnego. Cześć.
Elo, siemano.
Pa.